Witajcie kochani, Wasz Soul Voice. Tym razem opowiem Wam o medytacji runicznej, co to takiego jest, jak taka medytacja wygląda, dlaczego się ją robi i kto ją może zrobić <laughs> i jak ją wykonać. No to zaczynamy. Generalnie rzecz biorąc, medytacja runiczna to taka moja nazwa, ponieważ medytuje się z jedną runą lub z kilkoma runami jednocześnie. Chodzi mianowicie o to, że jeśli znamy już znaczenie poszczególnych run, możemy wybrać sobie runę, z którą chcielibyśmy pomedytować. I na przykład, jeżeli mamy jakiś problem i stwierdzimy, że na przykład runa Ansuz nam w tym pomoże albo jakaś inna runa, to jest tylko przykład, rysujemy sobie taką runę na karteczce, kładziemy ją przed sobą i zaczynamy medytację. Ale jeszcze przed zaczęciem medytacji, bo dla mnie jest to normalne, ale ktoś może nie wiedzieć, więc przepraszam, ale tu się jeszcze cofnę na chwilę, bo nie dopowiedziałam, że oczywiście musimy się zrelaksować, wyciszyć, mieć spokojne miejsce, wyłączyć swój kochany telefon, żeby nie zakłócał nam naszej dobrej energii. I oczywiście medytujemy zawsze, kiedy mamy dobry nastrój. Nie medytujemy, kiedy jesteśmy podenerwowani, zestresowani, bo to naprawdę nie ma sensu i nie przyniesie określonych rezultatów. Medytację z runą, czyli takie wzmocnienie tej runy, żeby lepiej działała dla nas, przeprowadzamy tylko i wyłącznie tego dnia, kiedy czujemy do tego miętę, inaczej mówiąc. Po prostu każdy jest indywidualny i każdy będzie to czuł w inny sposób, że dzisiaj jest akurat ten moment, nie inny, żeby sobie powiedzmy 5 czy 3 minutki pomedytować z jakąś runą, którą chcemy użyć do talizmanu, do pracy z runą, do czegokolwiek. Dobra, czyli wyciszamy się, to jest punkt pierwszy. Następnie robimy co najmniej 5 do 10 oddechów, takich długich, spokojnych, relaksacyjnych, równomiernych, czyli ja proponuję powiedzmy liczyć sobie 4 sekundy wydech, 4 sekundy zatrzymanie i 4 sekundy wdech. Także to ja sobie tak robię i dla mnie jest to akurat dobre. Jeśli nie możesz tak długo utrzymać powietrza, to po prostu skróć ten moment zatrzymania na te 2 sekundy i dopiero puszczaj powietrze. Jak zrobisz takich 10 oddechów, gwarantuję Ci, że naprawdę samoczynnie się wyciszysz, nawet nie musisz nic robić i będziesz wyluzowany totalnie. I o to w tym chodzi, żeby być wyluzowanym, zrelaksowanym I możemy wtedy zaczynać. Bierzemy, tak jak powiedziałam wcześniej, karteczkę, rysujemy czerwonym flamastrem wybraną runę, którą sobie przygotowaliśmy wcześniej i sprawdziliśmy, co ona znaczy i że akurat czujemy, że ta, nie inna runa jest nam potrzebna, lub też kilka run, to jest bez znaczenia, każdy robi to względem siebie i swoich potrzeb. Jeśli jedna runa, to rysujemy jeden znaczek runy, jeśli mamy kilka run do medytacji i łączymy je z sobą w postaci takiego sygila, może na ten temat też nakręcę jakiś filmik, to robimy to tak samo jak z jedną, rysujemy na kartce powiedzmy 3 runy Gebo, niech będzie te nasze iksy, czy tam całuski, które się wysyła w internecie, czy podczas wysyłania wiadomości tekstowych i jest ok. Więc jak już mamy narysowaną taką karteczkę z tymi runami, czy z tą runą, z którą chcemy medytować, zaczynamy swoją medytację. Pierwsze, przynajmniej ja, mówię to z mojego doświadczenia, ja lubię przez 30 sekund lub przez pół minuty, albo nawet minutę, ja nigdy tego nie liczę, ale to jest tak mniej więcej, wpatrywać się w tą runę, żeby oswoić się z nią i żeby poczuć jej wibracje. I tak po tych, no niech będzie ta jedna minuta, pół minutki, 30 sekund, no każdy inaczej będzie mógł wytrzymać. Najfajniejsze jest to, że trzeba się starać, jak patrzymy tą runę, żeby nie mrugać. Ja wiem, że to nie jest łatwe, ale to bardzo pomaga zespoić się z tą runą i ją sobie tak jakby zakodować w głowie. I jak będziemy tak wpatrzeni w tą runę i nie będziemy już myśleć zupełnie o niczym, nasz umysł w tym momencie jest zupełnie pusty, my jesteśmy wyluzowani i wpatrujemy się w tą runę tak, żeby po prostu jak najmniej migać powiekami. Ta runa przez nasz umysł zostaje tak jakby w nim zakodowana, obraz tej runy. I to jest bardzo dobrze, ponieważ w tym momencie, jak już to zrobimy, nie musimy już później patrzeć na tą runę non-stop, ale mamy ją w głowie, możemy zamknąć oczy i będziemy tą runę widzieć tak, jakbyśmy ją normalnie widzieli. Oczywiście może nie wszyscy, ale większości osób to myślę, że się uda. Można tak. Są osoby, które mimo to nie będą widziały, ponieważ nie będą mogły się tak sfokusować dokładnie na tej runie, nie będą mogły utrzymać wzroku ileś tam sekund powiedzmy, no 3-5 to jest za mało. Więc proponuję dla nich położenie prawej dłoni na tej runie i wyczucie tej runy energetycznie, jeśli chodzi o energię. Być może będziecie czuli chłód, być może będziecie czuli ciepło. Każdy jest inny, może czuć coś innego, ale najważniejsze, żeby cokolwiek poczuć. Jak poczujecie, to już będziecie wiedzieli, że jest ta łączność między wami, między tobą i tą runą.
To taki drugi przykład dla osób, które bardziej czują niż mogą zobaczyć i też jest fajnie. Oczywiście można poczuć runę, jeżeli się jest bardzo wrażliwym, nawet jej nie dotykając i nawet na nią nie patrząc. To znaczy można na nią spojrzeć przez chwilę i ona już będzie w naszej pamięci, czy będziemy ją czuć. Będą też osoby, które będą czuły energię tej runy, jeśli ją namalują, i będą ją widziały również z zamkniętymi oczami i nie będą potrzebowały wpatrywania się w nią. Niemniej jednak ja preferuję, żeby nie być rozkojarzonym, bo to tak czasem jest, jak zaczynamy medytować, jesteśmy jeszcze trochę nieskupieni, żeby się lepiej skupić. Ja lubię w jedno miejsce sobie popatrzeć. Ile mogę, tyle patrzę. Może tak to skomentuję. Każdy sobie po swojemu dobierze czas i będzie na pewno ok. Jeżeli to zrobimy i mamy już w pamięci tą naszą runę, kolejna bardzo ważna sprawa, że medytacja musi być z intencją. Medytacja bez intencji, sam widok tej runy nic nam nie da, ponieważ ta runa może działać na nas i na nasze potrzeby tak zwaną swoją mocą, czyli bez naszej intencji i ona zadziała tak, jak jej zdaniem będzie dobrze, czyli wcale nie musi być to idealnie dobrze dla nas w danym momencie. Więc tutaj przestrzegam, że zawsze musi być wypowiedziana intencja. Więc jeżeli już jesteśmy w momencie, kiedy mamy w oczach tą runę, czy też tą runę czujemy, tą więź z tą energią tej runy, w tym momencie wypowiadamy intencję na przykład do runy Gebo, czy tam do jakiejś innej Ansuz, czy tam obojętnie do jakiej tylko chcecie. Wypowiadacie intencję, kochana runo, taka i taka, oczekuję od Ciebie to i to, uczyń to i to i praktycznie to wystarczy i zatwierdzam. Ja lubię zatwierdzać, ponieważ czuję się wtedy taka ugruntowana, że swoją wypowiedź, czy że swoją intencję zatwierdziłam do wszechświata i ona już jest w eterze, bo ona jest zatwierdzona przeze mnie. Czyli jest zatwierdzona przez moją wolną wolę i moją świadomość, ponieważ ja jako człowiek z wolną świadomością i z wolą zatwierdzam mój przykaz, czy można powiedzieć mały rozkaz. Runy lubią, jak się im rozkazuje, niemniej jednak trzeba mieć do nich respekt i nie robić tego siłowo, tylko w taki delikatniejszy sposób. <laughs> Jeśli można rozkazywać delikatnie, to ja tak w zasadzie robię. No. Więc słuchajcie, jak już powiemy tą swoją intencję, Z kolei znowu oddychamy równomiernie, staramy się utrzymać ten oddech na takim jakby wyrównanym stylu. Po wypowiedzeniu intencji możemy jeszcze sobie wyobrazić na przykład z tą runą jakąś opowieść w stylu, że na przykład malujemy tą runę, jesteśmy malarzem, jak lubimy malować i malujemy tą runę na obrazie, który na przykład wisi w naszej galerii. Ktoś inny może na przykład wyobrazić sobie, że jest plastyczny, artystyczny, układa na przykład z kawałków puzli właśnie tą swoją runę na stole i jak ją ułoży, to jego marzenie się realizuje. Inna osoba może zupełnie co innego sobie wymyśleć. Może na przykład wymyśleć sobie taką historię, że maluje tą runę na swoim ciele i będzie widzieć podczas medytacji, jak ta runa wygląda na jego ciele, na jego ręce, na jego nodze i jakim kolorem jest namalowana, czy zielonym, czy czerwonym. Ja najbardziej preferuję te dwa kolory. Czerwony jako ogólny do wszystkiego, jeśli chodzi o zdrowie, preferuję kolor zielony, który wspomaga, oraz kolor różowy. Ale to jest indywidualne, u mnie się sprawdza to, u kogoś może się sprawdzać zupełnie co innego. Więc jeśli zwizualizujemy tą runę w opowieści, ona się bardziej nam utrwali, bardziej nam mózg przyswoi ten fakt, że jesteśmy jakby w połączeniu z tą runą i uważam, że dzięki temu szybciej nasze, nazwijmy to, marzenia, czy też rozkazy zostaną przez wszechświat wysłuchane i spełnione przez nasze pomocne runy. Jeżeli sprawimy, że mamy tą wyobraźnię i skończymy już temat jakiejś tam historii, to wszystko, ja mówię długo, ale tak naprawdę to wszystko może trwać 3 minuty, jeśli wiesz, co masz robić i w jaki sposób masz robić i potrafisz się szybko sfokusować. Jak kończymy medytację, tak samo z oddechem, wyciszamy się z oddechem i na spokojnie, bardzo wolnym tempie otwieramy oczy, jeśli te oczy mamy zamknięte, a lepiej medytować z zamkniętymi oczami, jest lepsze sfokusowanie. Oczywiście zdarzają się osoby, które potrafią medytować z otwartymi oczami, wpatrując się dokładnie w jeden punkt. Tylko i wyłącznie w jeden punkt i to ich wprowadza w tak zwaną medytację. Tak też, kochani, można. Każdy niech wypróbuje to, co jest dla niego najlepsze. U mnie to bywa różnie, w zależności chyba od samopoczucia, od dnia. <laughs> Także ja preferuję jedno i drugie.
Myślę, że sposób na medytację Wam się spodobał. Sposób ten na pewno pomoże przyspieszyć proces spełnienia się Waszych życzeń, marzeń czy Waszych uzdrowień w cudzysłowie. Życzę Wam cudownych dni i pracy z runami. Jeśli w ogóle kiedykolwiek zaczniecie się nimi interesować lub jeśli się już interesujecie, jesteście w temacie, to myślę, że taki sposób na medytację Wam się przyda. Jeśli go znacie, to ok, jeśli nie, to wypróbujcie. Trzymam kciuki. No i serdecznie pozdrawiam, jak zawsze przysyłając dużo, dużo mega magicznej, niech będzie tym razem runicznej, <laughs> od wszystkich kochanych moich dobrych run, fantastyczną energię, którą się w tej chwili z Wami dzielę, żeby dotarła do Was i była we wszystkich miejscach, które tego potrzebują w Waszym ciele. No to na tyle. Do usłyszenia, kochani. Trzymajcie się cieplutko, zerknijcie na inne filmiki o runach. Myślę, że ta wiedza, którą Wam przekazuję, Wam się kiedyś przyda. Pa, pa! Cześć!